I poszło tu.
Dzień dobry panu. Centrum Elektroniki Mobilnej.
Co się stało z moim? O, odpalimy go. Siema. Nie wiem, czy już nie widać, ale jak nie widać, to, to jesteśmy. Dzień dobry. Sobota. A sobota to ósmego maja. O, pogody u nas. Podobno miało padać, nie pada. Więc ja mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, bo nie pada. A, będzie kilka ogłoszeń. Fajnie byłoby się posłuchali, bo będzie coś jeszcze do wygrania. A przede wszystkim chciałem powiedzieć o konkursie, który się nie rozstrzygnął. O, o, skończyliśmy przeglądać te zdjęcia, zdjęcia, które miały być i grafiki, które miały być na koszulki.
E,
Dzień dobry, witam. Przywitam się, a później opowiem Wam coś. A mam nadzieję, że Wam się to spodoba, bo tylko mogę tyle powiedzieć.
nie da się tego minąć. Jeżeli pan nie pamięta, to trzeba poprosić o podłączenie do komputera.
Nie rozstrzygnął się ten konkursik, nie udało się.
Jeżeli pamięta pan dane e, logowania?
Natomiast e, ja cały czas jestem zdeterminowany do tego, żeby jednak, e, jednak żeby jakąś ładną grafikę wybrać, więc wznowimy ten konkursik.
Nie, bo to odmowa, tak? No to w takim razie.
Będzie jeszcze raz e, możliwość wysłania do nas grafik. Oczywiście są grafiki, które nam się bardzo podobają. Ja je zaraz wrzucę. Jest kilka sztuk, trzy sztuki chyba takie fajne. Ale nie są to właśnie te grafiki, które ja chciałem widzieć u siebie na koszulce. Natomiast coś w ten deseń. To ma być proste, mega proste, ale bardzo, bardzo fajne, które się też utożsamia z nami, które się rzuca po prostu w oczy.
Nie, nie, nie. Mm, Tylko musi pan. E, dwie opcje odblokowania. Tak.
Zaraz pokażę, ale to za sekundkę, bo korzystam z mojego telefoniku Valentino.
Pierwsza, zna pan login, hasło w rootnie, nie problem.
Cześć Marcinie, Renatko, dzień dobry Kinio.
Druga rzecz,
Cześć Joasiu, Madziulka, Madziulka wzywa już jest i Izabelka od razu za Madziulą.
no to nie, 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 nie o to chodzi, on tam się nie zapisze.
Daniel Myszka, siema, o, Madziulka Szczygielska,
Chodzi o to, żeby pan e, wpisz, wpisze pan Apple I D e, w przeglądarce, wpisze pan Apple I D e, i spróbuje pan się zalogować.
Joasia, witaj. O, Joanna, Joanna, no proszę. Marek, dzień dobry, witam Marku.
Jeśli pan się zaloguje, to znaczy, że pan pamięta, to można pobrać, pobrać iTunesa i
Jest z nami jeszcze kto? Adrian, cześć. I Michał, uszanowanie, C E M, uszanowanko. Jesteśmy też od razu na YouTubie.
adres, adres mailowy i hasło.
Na YouTubie mamy Karolinkę, cześć Karolinko, i Michała Jerzynę, siema, cześć.
O, to musi pan pobrać aplikację, musi pan e, pobrać aplikację iTunes, podłączyć telefon e, i tam e, jest opcja e, wznów, czy jakoś tam, jakoś tam nie upgrade, tylko coś tam takiego obok jest.
A dziewczyny nawołują się oczywiście nawzajem, to się bardzo podoba, miłe bardzo. Jest i Iwonka, ale też jest z nami nasza, nasz e, e, dyżurny zboczeniec, czyli Ilonka Obżarkowa.
E, wydaje mi się, że tam. No,
Olimpio, dzień dobry, witam serdecznie.
no, dobrze.
Ania Janik, dzień dobry, cześć.
Proszę bardzo.
Justysia Fiodor. O, wiem, że ósmego maja trzeba ubić własne Urodziny.
Nie w ogóle nie, raczej Nie, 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 nie ma trzeba zadzwonić.
Jeżeli urodzinki twoje, to wszystkiego najlepszego, sto lat, sto lat.
Nie ma numeru telefonu.
A tak? O, kolego? Daniel Myszka, urodzinki mamy.
Tak.
A, i Ania Janik, dzień dobry jeszcze raz. Dagmara Piąteczek, no proszę.
A to mam, mieliśmy jakiegokolwiek Mikołaja?
Dariusz Calicki wzywany jest.
Kogo?
Cześć Maziula, daj mi telefonik.
Mikołaja? Mikołaja?
Czy gadasz?
Nie, nie mieliśmy. Nie wiem.
Gadasz, gada.
Nie wiem.
Olimpia, a Renatka wzywa swoich znajomych. No dobra, ja wam pokażę. Pokażesz mi mój telefon, czy nie? Zrobimy konkursik. Będzie trzydzieści osób, będzie konkurs.
Nie, dobrze.
To na pewno.
No. Aha, to okej. Dobra, to już wiem, to Sebastian.
Zbieramy się, zbieramy, zbieramy.
Tak. No, to takie wysokie przystojne, to się zgadza.
Ewa, Renatka Wierzbicka. Siema, cześć. Poprawimy troszeczkę.
Dokładnie.
Poprawimy troszeczkę kamerkę.
No, o.
Dobra, jak to wygląda?
Aha, no. No nic, to jak będzie miał pytanie, proszę dzwonić.
Tak.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Mam nadzieję, że ok. I wzywają dziewczyny swoich znajomych. Ja ci dam dyżurny złoczyniec. No tak, delikatnie powiedziawszy, Ilonka, wszyscy wiedzą, jaka ty jesteś naprawdę. Ja wiem, to znaczy znam trochę dłużej niż większość ludzi tutaj, o, z... ale to znaczy to jest, znajomości są intensywne oczywiście. A więc tak jest trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, Daniel, no proszę. No to zdrowia, szczęścia. Zaśpiewałbym, gdybym potrafił. Cześć Renatko, witam.
Monety do mnie. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
I chłopacy zaśpiewają. Bardzo ładnie. Cześć Marcinie, witam serdecznie. Ja wam pokażę, mam taką grupę, w której my oceniliśmy tę pracę.
<laughs>
Niech ja znajdę.
Seba, powiedziałeś, mam taką dupę?
Tak. Grupę, nie dupę.
A, przepraszam.
Dobra.
Ten polski jest taki ciężki.
Już wam pokazuję. To są prace, które ja oczywiście wyróżnię. Osoby, które są właścicielami tych prac, niech się do mnie zgłoszą. Oczywiście nie jest to wszystko a, zupełnie za darmo, więc ten, kto się natrudził, dostanie nagrodę. Będzie nagroda pocieszenia, nie będzie to nagroda główna. Natomiast nie są to prace, które, które to pierwsza praca, która mi się bardzo podoba. Proszę. Coś takiego mi się bardzo podoba. Natomiast jeżeli będzie sytuacja taka, że na przykład ja będę chciał to wykorzystać, no to a nie znajdę kolejnych jakichś fajniejszych, to jest pierwszy. Chyba najładniejsza ta praca była, jeszcze przeglądam. Mam dokładnie pięćdziesiąt siedem prac, które od Was dostaliśmy. A promowaliśmy oczywiście prace, które miały być namalowane przede wszystkim ręcznie. A są też takie prace bardzo podobne właśnie do tej, które są ładne.
Ale tam są jakieś... Znaczy tutaj, to jest fajne, ale jest to koło.
Jeszcze szukaj na Wojtek.
Koło jest... Ja mam jednak nie... Man, jak mnie wywala. No niestety, no niestety. A zaraz może się przejdziemy do kolejnego live'a zrobimy z drugiego profilu mojego.
Augustin tam był.
To jest fajne. Natomiast te pierwsze to jest szczególne. A ciekawą pracą jest też, już pokazuję tę pracę kolejną, ta praca. Natomiast ta pierwsza praca, którą pokazałem, była najfajniejsza. Mm, dokładnie. Tak, tak, tak. Mogę powiedzieć też faktycznie, a jeżeli chodzi o pracę, o, o pracę naszej koleżanki, to one były najfajniejsze. A jeszcze tutaj, co było? To jest ciekawe. To jest ciekawe, może jakby trochę się podreperować, by coś fajnego z tego wyszło. To mi się też podoba, to jest ładne. A taka bardziej kolorowanka. A jeszcze jedna praca. Chwileczkę. Tutaj, żeby to było z palucha. Tak, i to byłoby wszystko. Natomiast numer jeden, jeżeli chodzi o tę pracę, to jest praca, to jest praca, już pokazuję. I ta praca zostanie uhonorowana jakąś nagrodą. Niech właściciel tej pracy do mnie zadzwoni. Kto to namalował? Już nie pamiętam. Zobaczcie, kto namalował tą pracę. Napisać mi teraz szybciutko. Kto to namalował? Jeżeli znajdzie się chętny właściciel, to proszę zadzwonić. Dostanie kubełek u nas, taki pakiet duży. A mamy ten taki kartonik zrobiony, przygotowany.
Tak.
Tam nawrzucamy trochę rzeczy. O. Dzwonić, Iza. Oczywiście, że Iza. O, jest, jego uzupełnimy. W poniedziałek go wyślemy.
Mhm.
Więc e, na razie. Oczywiście ja wznawiam tą konkurs na nowo, bo nagroda główną, a było nią, był nią telefon, nie został wygrany. Natomiast jest nagroda pocieszenia i to będzie duży, duży kubeł, ale to musi przyjaciółka do nas zadzwonić. Mamen wywala. No wywala, też nie możemy się zebrać w większej ilości osób. Może zrobimy tak, próbowali nam trochę przyciąć zasięgi. Przycięli, udało się im, ale może zrobimy z drugiego konta, ale to no, na kolejnym live'ie, jeżeli taki zrobimy też.
Izabela.
A Izabelka, no to Iza, dzwoń, daj. Iskę. Słuchaj, o, zadzwoń tutaj, odzwoń. Siema. No cześć. No, cześć Iza. No, to, to najładniejsza praca, powiem ci, była. W sumie wszystkie twoje prace, które zrobiłaś, one się wyróżniały właśnie dokładnie tym, o czym ja mówiłem, czyli a, żeby były z palucha robione i to cenię. A zobaczymy, co pójdzie w Dokładnie, dokładnie.
Podam panu numer telefonu do osoby, która odpowiedzialna za
Zobaczymy, jak pójdzie nam z dalszą częścią konkursu. A nie jest powiedziane, że, że ona nie wygra. Natomiast jeszcze przedłużę o kolejne tam dwa trzy tygodnie. Zaraz przemyślimy to. Może z Renatką, może razem wspólnie na grupie. I, i co? I postaramy się jeszcze raz to puścić. Może się uda jeszcze coś fajniejszego. No ja też liczę na ciebie. A dla kogo mam tam? Ta, nie, nie mogę. Trzeba, musisz nawet. Obraziłbym się, gdybyś nie brała. A powiedz mi, Iza, a dla kogo mam spakować jakieś prezenty? To tam w domu siedzi. Za... Dobra. Dobra, no to Miki już dajemy. Zaraz ci pokażę, co tam będzie. Z Miki dostaniesz... Myszka Miki gra w guziki, tak? Ja sam Miki używam. Masz Mickey Mouse, to jest podkładka. tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. A wiesz co, dam dla dziewczynek dwie słuchaweczki. Na pewno, dwie pary. A masz te głośniczki takie z futerkiem? Masz, czyli masz futerko, to dobrze. Masz futerko. No to Miki masz. No to masz głosiki z Miki, proszę. Chcesz takie bardziej niebieskie, czy bardziej fioleto? A nie, to jest nie, to jest Disneya ta. Dobra, to masz Miki. A U S B plug, to jest raz, dwa, trzy. Co jeszcze tam ci dorzuci, co chcesz? I masz głośniczek normalnie, wiesz co? Ten taki bluetoothowy. To ci daję. Ty, ale wiesz co, jaki kolorek się trafił? Złoty może być? Pięknie. I to jest dla ciebie. No to masz taki, no to fajno, no to masz taki prezencik. To jest, słuchaj, to dla Izuli idzie. Ta, ta paczuszka. To wysyłamy to. No buziaki, pa, pa, pa. No tak jak słyszeliście, Izula już dostała. To jest tak zwana, trzeba powiedzieć sobie, nagroda pocieszenia. Trzymajcie. Od razu liścik na to się zrobi. To jakiś telefon albo jakiś S M S. Czyli to będzie nagroda pocieszenia, bo tak naprawdę my a, nie rozstrzygnęliśmy do końca tego konkursiku. Podejrzewam, że super Izunia, naprawdę rewelacyjnie było. Podejrzewam, że uda się nam zrobić to następnym razem. Zrobimy teraz jeszcze, zaraz zrobimy drugi konkurs. Ja pokażę Wam dwie rzeczy na pewno. Monitor, monitor dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, tak, monitor dwadzieścia dwa cale, który zaczniemy licytować od kwoty dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest Lenovo, przepiękny ThinkPad, ThinkVision dokładnie, no, z pivotem, czyli możemy obracać w dwóch różnych płaszczyznach, czyli w pionie i w poziomie. O, proszę, tak. O, ale on sztywno chodzi. Sztywno chodzi, tak. Już się od razu, o, Walenty się ucieszył, on lubi, jak sztywno chodzi. I w poziomie, i w pionie. A, bardzo ładny stan, można powiedzieć, że klasa A plus. A, są to kom-, są to monitory, które nie są przenoszone, więc on stoi generalnie na biureczku. Jeżeli stoi na biureczku, no to wiadomo, że, że, że ciężko jest go uszkodzić, bo trzeba byłoby, nie wiem, tam rzucać w niego czymś albo, albo bardzo często przenosić. A że nie jest przenoszony, to jest w bardzo ładnym stanie. A zaczynam od kwoty dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
O, tak, Renatko, dziękuję serdecznie. Przypniemy Ciebie. Cześć Piotruś, witam serdecznie. Proszę uprzejmie, Iza, zasłużyłaś. Zresztą, wiesz co, powiem Ci, tak dyskutowaliśmy to jakiś dobry miesiąc temu, a liczyłem, że to się zmieni. Znaczy liczyłem, nie liczyłem, po prostu, chociaż można powiedzieć, że liczyłem, bo chciałem, żeby faktycznie to zmieniło, żeby troszkę więcej prac jakichś ciekawych nadeszło, ale Iza jednak to utrzymałaś swoje pierwsze miejsce. Mieć koszulkę, jaką mam z dekoltem, o, pracę bym chciała. Zobaczymy, bardzo możliwe, że taka koszulka zostanie wyprodukowana, a wtedy, no to wtedy Izula dostanie prawdziwą nagrodę, czyli telefonik. To, co było właśnie przedmiotem nagrody. A mamy, mamy, mamy przepiękny monitor. Jeżeli ktoś będzie chętny, wystarczy złotóweczką przebić. A będziemy licytować. Natomiast o, chciałem pokazać Wam bardzo fajnego Della. To jest sześćdziesiąt dwa trzydzieści, czyli komputer drugi, sześćdziesiąt dwa, nie, sześćdziesiąt dwa dwadzieścia to jest, tak. To jest dwanaście i pół cala w Dellu, w Latitudzie, czyli cały metalowy. Tutaj akurat jest ładnie oklejony karbonikiem. A fajnie się to prezentuje. Karbonik jest naklejony, bo delikatne były wgniotki na górze. On był cały z metalu, to jest metal stosunkowo twardy, ale przy jakichś mocniejszych naciskach potrafi zostawić sobie ślad, więc ładnie go tutaj skarbonizowaliśmy. Poza tym komputer jest w ładnym stanie, można powiedzieć, że klasa taka A minus z uwagi na delikatne obtarcia. Natomiast co to w środku ma? O, Wietal? Dysk trzysta dwadzieścia cztery ramu.
Tak, trzysta dwadzieścia dysk i cztery giga.
Tutaj zaczynamy od kwoty pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niecałe sześćset złotych. A na co warto zwrócić uwagę? Tu już wysokonapięciowy procesor drugiej generacji, a grafika H D trzy tysiące, czyli obsługująca do dwóch giga ramu.
Grafika tak.
Grafika do dwóch giga ramu, dokładnie, niecałe dwa giga ramu.
jeden na osiem Paweł. Tak.
Oprócz tego podświetlana klawiaturka, co warto zwrócić uwagę. Klawiaturka w języku polskim, czyli nie musimy jej spolszczać. Tutaj mamy kwotę a pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, wystarczy złotóweczką przebić. Inter wcisnę. A jeżeli chodzi o matrycę, nie widzę żadnych śladów, nie widzę przebić, naprawdę ładnie to wygląda, ładnie się prezentuje. Sam monitor, sam komputerek u nas jest wart koło kafla, więc tutaj wystarczy złotóweczką przebić. Dobra bateria, no, to na pewno. O, gwarancja roczna dwanaście miesięcy, to jest jako druga rzecz. A kto będzie miał ochotę albo na, o, na komputerek, ewentualnie na monitorek, można pisać śmiało. A zrobiłem konkursik na kroczki. Kroczki to wartość między cztery a pięć tysięcy. Mam na to trzy minutki. Będziemy oczywiście o, sprawdzać, co się dzieje na Facebooku, na YouTubie. Można zacząć, czyli wartość między cztery a pięć tysięcy. I kto chętny, proszę uprzejmie.
Jest Iwonka na YouTubie, siema. Dzięki Michale za opis, o, polecam, sam go mam. Tak, monitor jest bardzo fajny, Michale, o, uważam. Ma napęd? Nie, nie, to jest dwanaście i pół cala, on jest beznapędowiec. Tu się nawet napęd by nie zmieścił. Ale pokażę, jak on wygląda po bokach. Tutaj jest wyjście na Express Card. Mamy przełącznik Wi-Fi, mamy dwa U S B-ki z jednej strony i H D M I, i to pełnowartościowe, nie mini H D M I. Z drugiej strony mam kolejnego U S B, ale w formie S A T Y i mamy jeszcze V G A wyjście, czyli możemy podłączyć dwa monitorki. Sam komputerek w ładnym stanie, powiększona bateryjka. A, tak jak mówię, klasa A minus, o, gwarancja dwunastomiesięczna, więc a, kto, kto chętny, śmiało, proszę uprzejmie. Do wygrania oczywiście trochę cięci jesteśmy, zobaczymy z drugiego konta później. Obserwujcie mój profil o, prywatny, więc z niego zrobimy na pewno sobie. Szybkość transmisji średnia zmniejsza się zwracając sobie ustawienie wartości cztery tysiące pięćset. A jak to nas na YouTubie słychać i widać? Um... Dobra, sprawdzam dwa profile. Zerkniesz tutaj? W, s, zobacz. No właśnie, ktoś, nie wiem kogo prosić.
Ktoś, ktoś.
To, czy tutaj się pojawi?
Haha. Mhm, mhm, mhm.
A ja tutaj sprawdzam. Trzy minuty, zostało półtorej minutki, moi drodzy. Zobaczymy, komu się uda. Mawiając, są dwa uda, albo się uda, albo się nie uda, ale dzisiaj strasznie nas tnie. No, trzeba się przyzwyczaić. Może na tego Zuckerberga troszeczkę źle nagadałem ostatnio i się pogniewał na mnie. A, no wydaje mi się, że ktoś nas podkablował do niego i, i on rano wstał, mówi.
Myślisz, że ogląda naszą transmisję? To Marcin.
Myślisz?
Tak.
Kto?
Marcin.
Nie, nie Marcin.
Bądź Michał.
Bo ten nasz Miętus firmowy.
Blisko. Blisko.
cztery, cztery, pięć, jeden, cztery, trzy.
A powiedziałeś między jaką a jaką?
Tak, między cztery a pięć tysięcy, tak.
A tutaj...
Coś, nie, no jest, to jest wszystko się w zasadzie mieści.
No dobra jest.
Robisz aferę od razu.
Taki jest Walentyn.
No, aferzysta, co?
No.
No i oprócz tego mamy, już tutaj wrzucam Renatkę naszą, przypinam. Oprócz tego, oprócz samego monitora mamy jeszcze ładny komputerek, warto też licytować, dzięki Ilonko też za opis. A zostało nam ile? osiemnaście sekund. No tutaj, no, ale czas zasuwa, no.
Już? Tak szybko.
Dobra, wciśnij Enter, jak to dojdzie. Um, bum, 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 bum. Ciekawe, czy mu się uda. Tak, tak, to jest dobry pomysł, trzeba robić. Dobra, koniec, moi drodzy. Enter. Stop można wpisać też na stop można wpisać na o, Facebooku.
Żeby brać udział w konkursie trzeba nie przewala się jeszcze wczorajsze i dzisiaj poranne.
Głodnia... Zgłodniałeś?
A ty już głodny jesteś oczywiście.
Tak, tak, tak.
Piotruś cztery cztery dwa dwa, później była Ilonka, a może G G G. Oj, Ilona, Ilona. Dobra. Idziemy dalej. Proszę jeszcze o stop tutaj na naszym profilu, na YouTubie, na Facebooku, jeżeli ktoś może pomóc, bardzo chętnie.
Dobra, się
Byliśmy bliziutko, był stopik. Wartość była cztery tysiące czterysta trzydzieści dziewięć, cztery cztery trzy dziewięć. Tego nam niestety nie udało się, nie udało się tej wartości znaleźć. Um, będziemy się widzieć gdzieś po godzinie trzynastej, zobaczymy, jak tutaj będzie z ruchem, na razie jest spokój. Natomiast e, jeżeli macie na coś ochotę, czy pogadać, czy ewentualnie coś tam kupić, coś się zapytać, no to proszę śmiało dzwońcie.
Какой вы купили ноутбук? Какой ноутбук у вас?
Dzięki Ilonka, G G G stop. Oj, stop G G G u Ilonki. Nie było takiej wartości.
Посмотрите под батареей, там должен быть ключ до Милоса.
cztery, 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 siedem, dwa.
Не под батареей, да.
Bliziutko byliście, tak czy inaczej. A pokazaliśmy Wam dwie fajne rzeczy, na pewno kapitalny monitor i rewelacyjny komputerek.
Да. Не, не, не снять надо.
A ogłosiliśmy też, że będziemy kontynuować ten konkurs.
Посмотрите, там должен быть ключ. Вот я его
Chciałbym, żeby się zakończył, żeby faktycznie ta grafika wylądowała u nas na koszulkach.
Да?
Tym bardziej już idzie powolutku małymi, małymi, bardzo małymi kroczkami idzie już lato.
Пожалуйста, спасибо, вопросы возникли.
A... Madziulka, Madziulka, to zawsze masz ochotę. Swojego konta było dużo więcej osób, swój kolejny live. Tak, tak, zrobiłem ze swojego. Tutaj jednak, no jednak troszeczkę podpadliśmy chyba Facebookowi, a trzeba po prostu odczekać chwilę. Natomiast będziemy oczywiście kontynuować to wszystko, będziemy też udostępniać na naszym profilu, więc a, widzimy się po trzynastej. Ja postaram się jakoś pomyśleć, jak to zrobić, żeby to fajnie pospinać. A, gratuluję Izabelka, o, zasłużyłaś na nagrodę. A mam nadzieję, że ta nagroda będzie dużo, dużo lepsza, bo telefonik cały czas leży, cały czas czeka dla zwyciężczyni, zwycięzcy, żeby nie było, że to musi być kobieta. A nie udało się nam, ale bawimy się dalej. Oczywiście, Michale, w odróżnieniu do twojego brata, ty jesteś gość. On też jest gość, tylko taki trochę gościu bardziej, a ty jesteś gość. A trzeba rozumieć, trzeba wiedzieć, że to zabawa, trzeba wiedzieć, że a, tutaj nic na siłę, natomiast a, kwestia tylko zabawy. Dobrej zabawy to jest podstawa, jak zwykle w C E M-ie. A widzimy się gdzieś za godzinkę, trzynasta trzynaście, jeżeli dobrze pójdzie. A obserwujcie mój profil, możecie go też polubić, ewentualnie możecie a, sobie ustawić tam w live'ie, żeby było powiadomienie w momencie rozpoczęcia live'a samego. Ja też wrzucę na a, Facebooka, na nasz profil, na C E M też, że live tam się a, zaczyna. Wrzucę może też relację z YouTube'a, zobaczymy. Będziemy się bawić na pewno. Do później, trzymajcie się, hejka. Koniec. I tu koniec. I tu koniec. I tutaj.